Sześć goli i jedna asysta. Takim bilansem po dziesięciu ligowych meczach mógł pochwalić się napastnik K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć Konstiantyn Czerni. W dwudziestej pierwszej minucie spotkania z Orlętami Radzyń Podlaski Ukrainiec powiększył swój dorobek strzelecki. Do przerwy podopieczni Rafała Wójcika prowadzili tylko jeden do zera, tylko bo stworzyli sobie kilka świetnych okazji, brakowało im jednak skuteczności.
Trochę szkoda tej pierwszej połowy, bo uważam, że tutaj ta nasza kontrola była dość duża i brakowało mi jeszcze tej kropki nad i tak naprawdę, bo jak byśmy ten wynik mieli wyższy tak naprawdę w pierwszej połowie, to uważam, że, że ta gra by była troszeczkę spokojniejsza.
W drugiej połowie role się odwróciły i do ataku ruszyli goście. Ich starania przyniosły efekt w pięćdziesiątej siódmej minucie. Wtedy to wyrównali za sprawą Arkadiusza Maja.
Przy jeden jeden nie strzelamy bodajże trzech takich stuprocentowych, jak nie dwustuprocentowych sytuacji i to się musi zemścić, tak? Musimy takie sytuacje wykorzystywać praktycznie sam na sam z bramkarzem. No też tutaj czapki z głów za, za dobrą, za dobrą reakcję bramkarza, tak? Dobre skrócenie i tak dalej, wyjście do tego, ale mimo wszystko musimy, musimy to wykorzystać.
Zawodnicy z Radzynia Podlaskiego swoich szans nie wykorzystali, a gospodarze w siedemdziesiątej ósmej minucie zdobyli zwycięską bramkę. Znów na listę strzelców wpisał się Konstiantyn Czerni.
Chwała zawodnikom, że, że każdy z nich po prostu włożył dużą cegiełkę od bramkarza po napastnika do, i przyczynił się do tego zwycięstwa. Wszyscy ciężko pracowali, uważam, i, i trzeba tutaj zespół pochwalić, bo nie zawsze te mecze są takie, jakby, jak się planuje, a, a, a też są takie mecze, które po prostu są jakby poza, gdzieś tam wymykają się spod kontroli, a jednak wychodzimy z tego zwycięską ręką.
Debiut w ligowym meczu przed własną publicznością zanotował inny zawodnik z Ukrainy, Oleksij Majdanewicz.
Majdanewicz jeszcze nie jest w takiej dyspozycji jakby fizycznej, jak jakby się oczekiwało. Przyszedł jakby no nie do końca przygotowany, później chorował i teraz dałem mu szansę w pucharze, zagrał dobre zawody, bardzo solidne. Zresztą jakość tego zawodnika jest bardzo duża tak naprawdę, natomiast mówię, to tą jakość, żeby ją pokazywać, trzeba mieć dobrą bazę motoryczną, a tego jeszcze brakuje i to było szczególnie w drugiej połowie widać.
Po jedenastu kolejkach piłkarze K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć z siedemnastoma punktami na koncie zajmują ósmą pozycję. Kolejny mecz zagrają w niedzielę szesnastego października. W Stalowej Woli zmierzą się z miejscową Stalą.